Siemane maneczko widzowie! Nowy siódmy sezon jest już z nami od jakiegoś czasu, ale oczywiście tak jak co sezon moje pierwsze reakcje dzisiaj. Polecimy na nową mapę, przetestujemy nowe miejscówki, pogramy jakieś solówki, ale co najważniejsze, postaramy się i zdobędziemy parasolkę, mam nadzieję. W odcinku z karnetu jest naprawdę mega fajny konkurs dla was, więc koniecznie sprawdźcie i zobaczcie, co trzeba zrobić. A ja słyszałem, że jeżeli zostawicie łapki w górę pod tym filmem, to sezon siódmy będzie trwał 2 lata. A być może już nigdy nie zobaczymy sezonu ósmego, więc tego byśmy nie chcieli. Łapki w górę. Nie no, oczywiście żarciki, ale wiecie, możecie zostawić do tego oczywiście subka z dzwoneczkiem, będę mega, mega, mega wdzięczny. No i oczywiście kod manoyek w sklepie Fortnite, zwłaszcza teraz, kiedy można kupić karnecik. Wiele to dla mnie znaczy, ale tak samo wiele dla mnie znaczy gierka, więc lećmy na mapkę, zobaczmy, co się zmieniło, a potem spróbujmy wygrać. Na mapce widzimy kilka zmian, na przykład fioletowe nazwy. Zgaduję, że tam jest pewnie jakaś inwazja UFO. Oczywiście środek mapy też jest zniszczony, ale jest farma. Farmę uwielbiałem i nadal uwielbiam. Tutaj twierdza, zabrali jej imię i trochę inaczej wygląda. Do tego potne piaski również mają inną nazwę, więc trzeba tam polecieć. Z tego co wiem, również obserwatoria dodali tutaj i tutaj i chyba jeszcze tutaj. I na tą chwilę wygląda, jakby to miało być mniej więcej wszystko, ale jestem praktycznie pewny, że wraz z rozwojem mapy będzie tego znacznie więcej. A tutaj są te nowe, nowe spotki. I co, to mnie zabije? Czy ja w tym mogę, nie wiem, zasiąść w tym? Jak to działa? Ty, jestem na tym. Co jest grane? No fajnie, że na tym jestem, ale nie chciałem na tym być. O, tam też jest nowa stacja, więc widzimy, że te stacje są rozmieszczone po całej mapie. O kurczaczki! Tego to ja nie widziałem, naprawdę wielki jest ten statek. To jest statek matka. Dobra, zobaczmy, czy my to w ogóle możemy jako tako rozwalić, byleby to do mnie jakoś ultra nie strzelało. Okej, to spada na dół i faktycznie wyszedł bot! O kurczaki, ja muszę w niego potrafiać, bo na razie to nie jest zbyt kolorowo, ale trafiłem. On ma jakiś nowy pulsar, który może... Nie wiem, co robić. Zostaw mnie, chamie! O, ty hamuwo mała. Czyli to jest taki ala PM, z tego co rozumiem, który bije bardzo szybko i chyba dość, dość dużo. Czyli z tych agentów możemy trafić te bronki i jeszcze małe potki. To całkiem dobrze o tym wiedzieć. I czy ja mogę tym prowadzić? Pilotuj. Nie no, widzowie, to jest totalnie porąbane. Mamy jakieś kule atakujące. Ja nigdy w odbiła się od tego i w matkę leci. A lewym przyciskiem, z tego co rozumiem, możemy wsysać i przenosić przedmioty. I co, i teraz mogę tym rzucić? Mogę to puścić, tak jest. No powiem wam, widzowie, że nigdy bym nie pomyślał, że będę pilotował statek w Fortnite. Ale to jest totalnie debeściarskie. Były przecieki, że lamy mają chodzić i faktycznie chodzą. O co tutaj chodzi? <laughs> One sobie uciekają. O nie, 30 HP to nie za dużo zadaje, muszę przyznać. Na mapie mamy też takie punkty, w których są jakieś fioletowe, dziwne rzeczy, ale ja chcę tą lamę dorwać. Gdzie ty poszłaś? O, na przykład tutaj jest lama i ja sobie do niej podejdę, tak? I ona zacznie uciekać?
Nie, ta akurat nie. Ciekawe. Tak wygląda środek mapy, gdzie była iglica i jak widzimy tutaj również nie za dużo ciekawych rzeczy do oglądania jest. Ogólnie patrzcie, ile cienia jest na tej miejscówce. To właśnie przez ten oto wielki statek i zgaduję, że wraz z końcem sezonu ten cień będzie coraz większy, aż koniec końców coś się wydarzy i mam nadzieję, że będzie to zmiana mapy. Sprawdźmy, co ciekawego na tych antenach się dzieje. Tutaj widzę vending machine dodali i złoto nadal się będzie przydawało. Jest też działko, w którym możemy sobie wejść i nawalać ile chcemy. Kiedyś było tego sporo. Mam nadzieję, że nie wróciło to jako forma stara, kiedy to było jako forma pułapki, ale dzisiaj aim nie oddaje. W sumie kiedy oddawał. Mamy też nową broń, czyli karabin impulsowy. I to bije bardziej jak karabin piechoty, coś tak mi się wydaje. Coś pewnie jak... O, jak nie przybliżamy, to bije szybko, a tak bije wolno. Ciekawe. Mamy jeszcze nową, starą farmę, która faktycznie wygląda troszeczkę inaczej. Jest ogólnie ogromna. Mamy, Jezus, jak ja uwielbiałem kiedyś farmę. Teraz czas polatać nowe miejscówki i zdobyć parasolkę. Czas zagrać solówkę. Na tajnej twierdzy mamy czarny punkt, więc chętnie sprawdzę, co tutaj się odwala. Ale z tego co widzę, to nic jakiegoś nadzwyczajnego. O, to piękne. Snajperka! Co? Widzowie! Snajpery wróciły! No w sumie łuki usunęli, to musiało coś wrócić. A jaki hedzik, strażnik UR. Nie no, już bardzo mi się podoba ten sezon. Oj, podoba, podoba. Chociaż łuki... Jezus, co ty masz za wielką giwerę tam? Jezus, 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 komaryjko. Dzięki ci. Ty, to też chcę przetestować. Karabin magnetyczny. To się chyba ładuje i jak załaduje się na maksa, to bije nawet przez ścianki. Z tego co pamiętam. I czy ja dobrze tam widzę, że tam jest bounce pad? Dobra, to jest chyba najlepszy sezon, jaki kiedykolwiek był w Fortnite. Karabin impulsowy fioletowy ze skrzynki mi wypadł. No dobra, no tak jest nowy, to grajmy i nim. Ty, ja byłem pewien, że jestem tutaj sam, a jednak są typy. Pana to, pa, pa, pa. Dostał 85 przez budowlę. Nawet go widzę, pa, pa, pa. A teraz nie dostał przez budowlę. Czemu? Leży ten. Ole, dostaje dymy z tego. No i leży. Dobra, ja już chyba rozumiem, czemu wtedy on nie umarł, bo... Ale miał shotgun. Prawdopodobnie to bije przez drewno, ale jak już macie kamień, to już tak dobrze nie działa. Co i tak jest naprawdę mega ciekawą formą zabawy. No i wyrzućmy snajperę, żeby pograć raczej tymi nowymi rzeczami. Karabinek mi się naprawdę podoba. Nowa skrzynka henchmenów, też coś jest i jest też coś nowego. To jest jakiś granatnik? Zaznacza pobliskich wrogów i skrzynię. Okej, nie wydaje się to być jakieś ultra potrzebne, no ale zabierzmy to, bo nowe. Jestem też w szoku, że te iglice zostały. Nie ma już co prawda botów, ale to nadal jest. Czy można nadal z tego sobie wyskoczyć? Wydaje się, że tak. No to polećmy może gdzieś tam. Widzimy już UFO, to ja się zastanawiam, czy to są gracze, czy to nie są gracze, ale ten to nie wygląda, jakby był graczem.
Więc, znaczy wygląda, jakby był graczem właśnie, więc sobie go dojedziemy i buduje się z drewna. Oj, źle się to dla ciebie skończy. A może i nie. Oj, oj, dużo ludzi. Ty, a ja ci nie rozwaliłem tego statku kosmicznego? O kurczaki, myślałem, że rozwaliłem jednak, wiecie? Nie rozwalił mi! Ajajaj, jestem w pupie, widzowie. No nie, no UFO mnie zabije! UFO mnie zabiło. Co prawda nie bije to jakoś ultra dużo, ale jest totalnie OP z tym odbijaniem i rozwalaniem wszystkiego wokół. Czas wyciągnąć tajną broń, lecimy pograć z Paprykiem. Jak zawsze na ratunek przychodzi Paprycjusz, na którego kanał was bardzo zapraszam, live'y praktycznie codziennie z Fortnite. No i co? Mam nadzieję, że wraz z widzami uda się tą parasolkę zdobyć, chociaż to UFO w poprzednim meczu to bardzo mi się nie spodobało. Oznaczono skrzynkę! Tą taką fajną skrzynkę, legendarną skrzynkę, którą z tego, co było napisane w przeciekach, trzeba otworzyć całą ekipą. Więc ekipo, chodźcie tu szybko. I teraz ja też. <laughs> Co tu się dzieje? Mega fajna zabawa. Otwiera się. Give me the loot. Ty, no taki nie za fajny. Jedyne co w tym fajnego to to, że faktycznie był loot dla wszystkich. Oj, mogę śrubki wykorzystać na to, żeby na przykład auga sobie zrobić. Ja jestem bardzo chętny, wilku. Spadaj. Ej, wróciły też ulepszarki. Patrzcie na to. Totalny sztos! Tu jest typ! Co jest grane? Dobra, bo prawie już sobie, no było nieciekawie. Tak czy inaczej, wydmy wierzących, czy jak to tam się nazywa, to w sumie niczym się nie różni od spoconych tego czegoś. Od potnych piasków oczywiście, więc moim zdaniem troszeczkę dziwne, że zmienili tą nazwę. O i właśnie, mogę sobie zamienić szybkiego shotguna na strzelbę dźwigniową, więc również to zrobię, skoro to nowe, to trzeba przetestować. Już bardzo dawno nie grałem strzelbą dźwigniową, a teraz mogę. Co tu się dzieje? Tu jest strasznie dużo typów, a ja mam nowego digla. Przeszukajmy kolegę. Wypadałoby... O, ale shotguny zarąbiste. Dobra, uff, myślałem, że dzisiaj to bez killa będę żył cały mecz. Uwaga, to nadal nie wszyscy, ale rękodzieło oddaję. Okej. To chyba akurat aktorzy, ale nie udało mi się zabić wszystkich, bo to rękodzieło to strasznie długo się przeładowywuje. Dlatego ja od rękodzieła to chcę ten karabinek, bo jest dużo ciekawszy. Ja to jestem przeszczęśliwy, że jeszcze póki co nie natrafiliśmy na UFO, bo UFO <laughs> to jest totalnie popsuta rzecz. Tu już strzelają do mnie. Dostał i to bardzo mocno. To chyba kolejny aktor. Leży. Ogólnie ta snajpera mi się mega podoba, tylko jeszcze nie nauczyłem się tym strzelać zbytnio. Ej, tutaj mamy jakiś ten punkcik. Mam to! Zyskano artefakty. 4 artefakty dla mnie. Nie będę narzekał. Z tego co widziałem, te artefakty możemy używać na tego pierwszego skinka. To znaczy na ulepszanie tego pierwszego skinka. Customowanie. O, mamy ufolutków. 212 tym zadałem. No potężna jest ta broń, nie powiem, że nie. 123 typowi i przy okazji chyba zniszczyłem mu Zniszczyłem mu to, co trzeba, jeszcze 70 dostał, więc on już powinien być na zero. Tam są kolejni, więc atakujemy, wszystkich atakujemy. Co tu się dzieje? Leży jeden, tam są kolejni. Leży drugi, ale dymy. I jeszcze jeden. Dobra, może tym bym go trafił akurat? Leży, dobra, ta nowa broń jest totalnie potężna. Ty, bo tam papryk ma dymy i w tych domkach gdzieś są typy, więc trzeba szybko naprostować koleżków. 85 mniej. Ty, ale papryk tam też chyba kogoś ma. Papryk sobie poradził, więc został już tylko jeden, który jest tutaj. I to w ogóle jest też jeden z ostatnich ludzi w ogóle w grze. Ty, no jest tu typo. <laughs> Był tu typo! Moi drodzy, takim oto sposobem parasolka sezonu 7 została odblokowana. Statek prawie cały zjedzony we mgle, a ja jestem naprawdę zachwycony tym sezonem. Bawię się świetnie. Nowa snajperka zarąbista. UFO totalnie do bana. To są chyba takie nowe samoloty, ale cała reszta jest naprawdę przyjemna. Mam nadzieję, że wy już też macie swoje parasolki. Ja dziękuję za oglądanie. Uff, super było. A no, jeszcze trzeba parasolkę pokazać. Tak oto wygląda, czyli taki statek UFO. Naprawdę fajna parasolka.